Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony, świeżutko po treningu w Akademii Boksu. To, co widzicie za mną, Lisia Góra, zagłębie sportów walki, które się tworzy koło Tarnowa. Nie bez powodu dzisiaj przyjechałem z kamerą na trening, bo zazwyczaj jej tutaj nie biorę. A zaraz usłyszycie młodzież trenera Adama Wójcika, która w miniony weekend z sukcesami występowała na Mistrzostwach Małopolski. Niektórzy stawiali swoje pierwsze kroki na punktowanych pojedynkach, na sędziowanych pojedynkach, na pojedynkach o jakiejś randze. Niektórzy już bardziej doświadczeni e, przywozili do Lisiej Góry z powrotem medale. Także posłuchajcie tych, którzy już za kilka lat mogą cieszyć nas, kibiców pięściarstwa, występami i sukcesami w boksie olimpijskim.
W ubiegły weekend byliśmy na Mistrzostwach Małopolski. No było super, było dobrze, zajęłam pierwsze miejsce. Dobrze się czułam w ringu, nie byłam jakoś bardzo zestresowana, więc było okej. No na Mistrzostwach Małopolski występował też mój brat. Wydaje mi się, że dobrze się zaprezentował, było okej.
Nie, nie pierwszy, bo jeszcze mam medal na Mistrzostwach Polski brązowy, ale na Mistrzostwach Małopolski no to pierwszy medal. Nie, no nie było ciężko, walkę przegrałam, ale <laughs> myślę, że była bardzo dobra. Trener był, myślę, że zadowolony, no i liczy się to, że zdobyłam kolejne doświadczenie. Myślę, że właśnie to, że było więcej osób, to dobrze o nas świadczy, no bo większa grupa, no i też było więcej osób, żeby się wzajemnie wspierać, no nie? Więc bardzo na plus.
Walczyłem w zeszły weekend i zdobyłem srebrny medal na Mistrzostwach Małopolski. I mój tata był w narożniku i mi dawał taką motywację. Dobrze, ale mogłem się lepiej pokazać na walce. Dobrze trenowałem i dobrze się czułem, no żeby więcej, więcej ciosów zadawać.
W zeszłym tygodniu byliśmy na Mistrzostwach Małopolski. Zajęłam złoty medal. Myślę, że dobrze walczyłam. Największym celem póki co są Mistrzostwa Polski. Na mistrzostwa pojechaliśmy grupą chyba siedemnastoosobową. Oczywiście wszyscy bardzo siebie wspieraliśmy.
Kurczę, po weekendzie czuję się bardzo dobrze. Zdobyty złoty medal. To były kwalifikacje do Mistrzostw Polski, tak, więc, więc fajnie, nie? No, trener zwraca uwagę właśnie na, na ten okres przygotowawczy, żeby się dobrze zaprezentować, żeby siła była, kondycja. Na Mistrzostwach Małopolski drugi, no i po złoto na Mistrzostwach Polski.
Jestem Adam Wójcik. To, był, to byłem w zeszłym tygodniu na... <laughs>
Myli mi się wszystko!
Dobra, jeszcze raz w takim razie.
Ja się czułam dobrze tam. Nie wiem, to była moja pierwsza y, walka, taka punktowana.
To była też moja pierwsza walka punktowana, no i było dobrze.
Znaczy dobrze nawet, ale trochę się źle czułam w nocy, ale przeszło mi, więc dobrze się.
Ja się stresowałam bardzo.
Taki stres trochę duży. Właśnie ja miałam dwie, dwie walki i jedną wygrałam, a drugą przegrałam.
A ja pierwszą przegrałam.
Podobało mi się w sumie to.
No było fajnie. No ja bym chciała.
Wystąpiłem teraz na Mistrzostwach Małopolski, gdzie stoczyłem dwie walki. Myślę, że był to bardzo dobry czas. Ta walka, miałem dwie walki akurat. Jedna stoczona przed czasem w pierwszej rundzie, a druga już z zawodnikiem z Wisły Kraków. Myślę, że był no, lepszy od tamtego. Dwa liczenia też zaliczyłem, dałem przeciwnikowi. No i akurat wygrana wysoko, myślę. No, są to kwalifikacje do Mistrzostw Polski, także właśnie oprócz tych Mistrzostw Małopolski, żeby zdobyć jednak tego mistrza, yy, także żeby zakwalifikować się do Mistrzostw Polski, także tak, no była trochę presja, tak. Znaczy nie, ja nie mam żadnych takich jakby problemów, w sensie, no jestem raczej pewny siebie, jak wchodzę do ringu, no ale zawsze tam było coś takiego, no było coś takiego. No akurat właśnie dziewiętnastego wjeżdżam na kadrę po raz kolejny, także właśnie dziękuję trenerowi Dariuszowi Kochanowskiemu za, no że mnie akurat wypatrzył, no i za to mu najbardziej dziękuję. Akurat teraz Mistrzostwa Polski, czternastego kwietnia. No i chcę także pojechać na Mistrzostwa Europy w lipcu chyba, bodajże. No i akurat teraz nad tym pracujemy.
No, zdarza się, nie zawsze się wygrywa. Znaczy walkę uważam, że dobra, dobrze się zaprezentowałem, udało mi się położyć rywala na deski w pierwszej rundzie, no ale decyzja sędziowska była inna, nie dyskutuję z nią. Grafik jest, myślę, że przez cały rok taki napięty, że walk jeszcze można sporo wygrać, dobrze się zaprezentować i iść do przodu. No i w przyszłym tygodniu y, będę startował na międzynarodowym turnieju na Węgrzech. Bardzo się z tego powodu cieszę. Trener y, y, mi zaufał, y, stwierdził, że się nadaje, więc cieszę się, że będę mógł tam wystąpić i dziękuję za szansę, którą mi dał trener. No, po zawodach no to zawsze trzeba pojechać, naładować baterię, no. Do McDonaldu, a gdzie? Znaczy, wydaje mi się, że ogólnie jesteśmy zgranym teamem, mamy fajną atmosferę, wszyscy się tutaj praktycznie lubimy. Także no, jako akademia, jako klub myślę, że jest przed nami świetlana przyszłość.
Na ostatnich Mistrzostwach Małopolski, które się odbyły w miniony weekend, zdobyliśmy cztery złote medale, cztery srebrne i siedem brązowych. Generalnie jestem zadowolony z postawy moich tutaj podopiecznych. Niektórzy mieli przed sobą takie pierwsze starty, pierwsze przetarcia. Oczywiście to jest takie super doświadczenie, no być może no nie na takiej od razu rangi, że tak powiem, zawodach, no ale no gdzieś się trzeba przecierać, gdzieś, gdzieś trzeba zaczynać. Także no generalnie jestem zadowolony.
Chcielibyśmy taką imprezę zorganizować tutaj właśnie w Lisiej Górze. Jestem już tutaj po słowie z naszymi władzami gminy Lisia Góra, tutaj z osobami, które, które tutaj zawsze pomagają nam w organizacji takich większych wydarzeń sportowych. No i chciałbym, no chcia, chciałbym, żeby to się odbyło tutaj, bo no fajnie by było tutaj tą młodzież przyjąć z całej Małopolski i, i dać im szansę wystąpić na takim fajnym evencie. Walka Szymona pozostawia wiele do życzenia i nie tylko walka Szymona. Były takie walki, gdzie no, ten wynik był taki dosyć wypatrzony. Nie wiem, czy to były błędy sędziowskie, czy po prostu wypatrzony werdykt. Nie chciałbym nikogo tutaj oskarżać, ale na pewno przeanalizuję to wszystko i, i wyciągniemy z tego wnioski. Jestem, nie jestem jedynym trenerem, który nie był zadowolony z tego sędziowania. Nie chciałbym tutaj tak przed kamerami kogoś, yy, brzydko mówiąc, oczerniać, ale wyciągniemy wnioski, bo na pewno takie rzeczy nie powinny się wydarzyć i, i, i głównie jesteśmy od tego, żeby zadbać o, o taki fair play na takich zawodach, przede wszystkim na takich, na takiej rangi, na każdych zawodach i, i zadbać o, o to, żeby te dzieci wracały do, te, do tych klubów, a nie odchodziły i, i nie wiedziały, co się dzieje po tych werdyktach.